Cześć! Dzisiaj mam dla Was nowość. Zrobiliśmy próbnik kolorów. Dużo nas to kosztowało czasu i energii, ale w końcu jest. Zobaczcie. Macie tutaj 26 podstawowych kolorów, które odpowiadają naszym zestawom tonującym. Oczywiście próbnik będzie rozbudowywany na bieżąco. Do czego ten próbnik może Wam służyć? Jeżeli macie jakąś tapicerkę, wystarczy, że podejdziecie do któregoś z naszych partnerów i wtedy możecie sobie porównać kolor z tymi zestawami, które mamy gotowe. W 50 małe zestawy gotowce, takie nazywamy, którymi od razu można farbować. Gdzie te próbniki można znaleźć? Przede wszystkim u naszych partnerów, czyli sklepy detailingowe, dobre mieszalnie kolorów i do tego sklepy motoryzacyjne. Oprócz tego oczywiście możecie go zamówić u nas. Jest on też dostępny do kupienia u naszych partnerów. Link do próbnika znajdziecie oczywiście w opisie filmu. I jeszcze mam do Was prośbę. Chcemy od Was usłyszeć informację, jakich kolorów jeszcze brakuje, z czym się najczęściej spotykacie, a czego nie ma w tym próbniku. Jeżeli tylko nam dacie takie informacje, postaramy się jak najszybciej wprowadzić te kolory do oferty. No to co, pozdrawiam Was, do zobaczenia.